Głosowali za Pogonią, głosowali za Czarnymi, za Orłem, za Iną i w konsekwencji nie została na pierwszym zebraniu powzięta decyzja, jak ten klub się będzie nazywał. Ale gdy delegacja z Łodzi wróciła i przywiozła biało-niebieskie stroje, spodenki białe i niebieskie koszule, nazwa sama wynikła. Błękitni.
osiemdziesięciolecie klubu to jest naprawdę ważny dzień, to jest cała historia najstarszego klubu na Pomorzu Zachodnim. No co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że jesteśmy po gali, że wyszło fajnie, ale to mówię, najważniejsze jak będzie dalej, jak będziemy się rozwijali, bo galę można robić dobrze, a najważniejsze jest to, co, to, co na boisku. Chcemy wychowywać młodzież, żeby szła do pierwszego zespołu i takie mamy plany, a zobaczymy, jak to wyjdzie.
Błękitni Stargard, czterdzieści lat, K K S, wazon pochodzący z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego.
Przygotowywaliśmy się do tego przedsięwzięcia od kilku lat i finansowo, i dokumentacyjnie. Teraz mamy już wszystko. Dokumentacja jest z pozwoleniem na budowę. W najbliższym czasie radnym naszej Rady Miejskiej przedłożę już propozycję, w jaki sposób sfinansować tę inwestycję. Ponad osiemdziesiąt milionów to dla budżetu miasta jest duży wysiłek, ale mimo wszystko jesteśmy gotowi i w tym roku powinniśmy, jak wszystko dobrze się ułoży, tę inwestycję rozpocząć. No i osiemdziesięciopięciolecie na pewno będzie już na nowym stadionie.
Na pewno Błękitni jako duży klub, czy patrząc z perspektywy całego województwa zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej, bardzo duży klub, z tak wielką historią, jest to klub istotny, patrząc pod, pod kątem wyszkole, szkolenia dzieci, szkolenia młodzieży i też sukcesów w piłce seniorskiej, bo dzisiaj na gali, która właśnie się zakończyła, tak nadmienię, bardzo, bardzo udanej, bardzo ciekawej gali z okazji osiemdziesięciolecia klubu Błękitni Stargard, było kilkukrotnie podkreślane, jakie sukcesy seniorskie ten klub odniósł i kilkukrotnie było wracane do półfinału Pucharu Polski. Sam osobiście przyznam, byłem na tym meczu rewanżowym w Poznaniu. Wielkie emocje, niestety nie dało, nie było dane Błękitnym zagrać na Stadionie Narodowym, ale takie kluby właśnie jak Błękitni Stargard budują całą społeczność naszą w naszym województwie.
Pięćdziesiąta czwarta minuta Tomasz Pustelnik na jeden do jednego. Sześćdziesiąta czwarta minuta na dwa do jednego Tomasz Pustelnik. W czwartej minucie Łukasz Kosakiewicz zdobył trzecią bramkę dla Błękitnych.
Autobusy. Na motywach wiersza Juliana Tuwima Lokomotywa. Jedzie z Stargardu sznur autobusów, a w nich stargardzkich tłumy wiarusów wcale nie z musu. A co ich z miasta w drogę wygania? Jadą w błękitny podbój Poznania.
Bo mój chłopiec piłkę kopie, wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz. Bo mój chłopiec piłkę kopie, wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz.
Zaczynałem, zaczynałem na Błękitnej grać, mając trzynaście lat. Chciałem, chciałem coś osiągnąć, chciałem, chciałem grać dobrze w piłkę. Błękitni, Błękitni to proponowali i nam umożliwiali to, żeby, żeby to robić. W tej chwili mamy fajne, boi, fajne boiska, ale z tego, co, co słyszę, co obiecuje pan prezydent, którego trzymam za słowo, że w niedługim czasie będzie tutaj piękny stadion, na którym naprawdę fajnie będzie, będzie grać. Ja pamiętam, jak pan Górak był, nie pozwalał nam wchodzić. Jak? Górak, dobrze chyba mówię, pan pilnował, pilnował murawy, żebyśmy na murawę nie wchodzili, nie deptali. Dla nas zostawało nieraz tam żużlowe to boisko i tam żeśmy, tam żeśmy próbowali, próbowali grać. Mając piętnaście, piętnaście lat zadebiutowałem w pierwszej drużynie, grając w okręgu, w meczu klasy okręgowej, pamiętam, z Czarnymi Szczecin.
Strzeliłem jedną bramkę i to było takie fajne wydarzenie, bo ja nie ma, miała była potrzebna specjalna zgoda, żeby zagrać nie mając piętnastu lat. A to było takie wydarzenie wtedy, bo Stefan Rygiel kończył karierę piłkarską, ja niby tą karierę zaczynałem, a co z tego miało wyjść, to dopiero później się okazało.